Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Piąteczek, piątunio, siódma pięćdziesiąt, a ja już jeżdżę. Stoję sobie tutaj przy samochodziku. Chwila odpoczynku. <clears throat> Odwiozłem Kingę do szkoły. No i chwilę mam czasu, żeby coś zacząć nagrywać od samego rana. I powiem wam, że kochani, chyba wytoczę ciężkie działa z samego rana, bo mnie po prostu szlag trafia, jak słyszę takie wiadomości w telewizji, że złapali księdza, który był dealerem. Był dealerem, sprzedawał narkotyki i, i, i sam je brał. Później zaprosił kumpla do siebie, okazało się, że to ksiądz pedofil, też ćpał. Wiecie, to tak brzmi, jakby ktoś miał bujną wyobraźnię. Gdyby to było powiedziane, nie wiem, ze dwadzieścia lat temu, to nikt by w to nie uwierzył. I zobaczcie, jak się czasy zmieniły. Dzisiaj każdy w takie rzeczy uwierzy, bo to jest powszechne zjawisko. Coraz częstsze niestety. No i nie ma takich autorytetów, nie? O to mi głównie chodzi. Że nie ma autorytetów w ogóle. Ja nie widzę żadnego autorytetu, jeśli chodzi o jakieś osobistości znane, nawet ym, jeśli chodzi o Kościół. No bo wyobraźcie sobie, że na pewno nie wszyscy ćpają, nie? Nie wszyscy piją, ćpają i, i, i gwałcą y, na terenie kościoła ministrantów, nie? Ale nie mamy gwarancji, że jak idziemy do kościoła, czy tak jak wy idziecie do spowiedzi na przykład, że nie spowiadacie się w konfesjonale ćpunowi, nie? On siedzi naćpany i słucha, co wy tam gadacie. I ma to głęboko gdzieś po prostu. Myśli o dzieciach, o dziewczynkach, o, o, o dwunastoletnich ministrantach. No jest to obrzydliwe. Sorry, że tak ostro mówię, ostro się wyrażam, ale to jest tak strasznie bulwersujące, że to jest po prostu nie do przyjęcia i, i ktoś musi coś z tym zrobić, bo, bo to tak nie może być. No nie może tak być, żeby, żeby ksiądz sprzedawał narkotyki, sprowadzał sobie innego księdza pedofila, no i ćpają, no i wiadomo, o czym myślą wtedy, albo nie myślą w ogóle. I taki człowiek mówi, że jest pośrednikiem między Bogiem a nami, prawda? I on nas będzie spowiadał, albo nie wiem, waszej wnuczce czy wnuczkowi daje opłatek do buzi później. Ludzie biorą ten opłatek, a nie wiedzą na przykład, co on robił wczoraj wieczorem. Czy przypadkiem nie gwałcił ministranta, albo, albo jakieś dziecko do Komunii Świętej wykorzystał. To jest okropne. Myślę, że to, co pokazał pan Tomasz Sekielski w swoim materiale, to to jest wierzchołek góry lodowej. Bo skoro to, wiecie, wychodzi już na jaw, że ludzie świeccy o tym wiedzą, o tym wie telewizja, mówi o tym, to znaczy, że tam jest, tam jest po prostu bagno, takie zepsute bagno, śmierdzące, okropne bagno. Nie mam innego pomysłu, żeby to w tej chwili określić. No nic dziwnego, że Kościół traci mm, swoich wyznawców, że coraz mniej ludzi będzie chodzić do kościoła, coraz mniej się ludzi będzie spowiadać. No bo jak się tu spowiadać, ktoś chce przystąpić do komunii, no jak wiadomo, żeby przystąpić do komunii, trzeba się najpierw wyspowiadać. No jak przystąpi do komunii, jak on się nie wyspowiada, bo co się będzie spowiadał, jak nigdy nie wiadomo, czy tam nie siedzi jakiś ksiądz naćpany, w dupie to ma, co wy tam mówicie i wiecie, no to jest strasznie oburzające. To, to się w pale nie mieści i myślę, że to jest, tak jak powiedziałem wcześniej, wierzchołek góry lodowej, że to już trwa od dawna, od wieków, udawało się to maskować, udawało się takich księży przenosić do jakichś mniejszych parafii, na wieś i on sobie tam siedział i dalej odprawiał mszę. Niektórzy mieli zakaz w ogóle, co udowodnił pan Tomasz Sekielski w swoich materiałach. Został przeniesiony taki ksiądz pedofil, czy, czy ćpun, czy alkoholik i miał zakaz, na przykład jeśli chodzi o pedofilię, no to miał zakaz całkowity, a odprawiał dalej mszę i dalej miał ministrantów młodziutkich po trzynaście lat, po piętnaście, no i, i dobrze się pewno bawił. Strasznie mnie to oburza. Mówię wam, strasznie i, i to będzie chyba jeszcze trwało i trwało i trwało i trwało. Papież kiedyś powiedział, że pogrzeby i chrzty za darmo. Pokażcie mi jakąkolwiek parafię w Polsce, która będzie słuchała papieża. Papież niech sobie gada. Przynajmniej tak to wygląda ze strony polskiego kościoła, że to jest państwo w państwie. Co im będzie papież tam nakazywał? Cennik jest i koniec. Tak jak taki jeden facet nagrał po prostu rozmowę z księdzem, prywatna osoba i mm, dawał na zapowiedzi, wiadomo, młody, młody żon, żonkiś przyszły, no ale cwany był, nagrał to wszystko i ksiądz mu powiedział, jaki jest cennik oficjalny. A on mówi, no to jak jest cennik oficjalny, to poproszę, poproszę paragon z kasy fiskalnej, no i już. No i wiadomo, że zrobiło się nieprzyjemnie. Pewno ryzykował, bo, bo będzie musiał iść do innej parafii, no ale wiecie, takie rzeczy się dzieją i dziać się niestety będą. Jest to straszne. Od wczoraj o tym myślę i no nie wiem, gdybym miał dziecko swoje własne, byłbym ojcem biologicznym, to chyba bym się bał puścić do kościoła dziecko albo na lekcję religii, albo żeby był ministrantem. Bałbym się, bo nie wiem, nie miałbym pewności, co to jest za człowiek. Także wiecie, to warto o tym mówić, warto ten temat rozbuchać. Może, może ktoś się za to weźmie w końcu, chociaż jak to się ciągnie już tyle lat, to nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jaka jest tego przyczyna. Możliwe, że jest to taka przyczyna, że to jest celibat, że może nie powinni być w celibacie. Przecież wiecie, no nawet z, już nie patrząc od strony duchowej, wiary, tylko patrząc od strony biologicznej, no taki młody kleryk, ile on może mieć lat, jak on, jak on studiuje, no, no jakby miał dwadzieścia parę lat, dwadzieścia trzy, prawda, dwadzieścia cztery, mo-, można już, w wieku dwudziestu czterech lat można mieć już tytuł magistra.
No to taki młody chłopak, no to sami wiecie, co wam będę tłumaczył. Znacie życie, oglądają nas ludzie dorośli, nie dzieci, więc mogę zasugerować, o co tutaj chodzi. No i, i, i to jest tak silny popęd, że to ja nie wierzę w to, że po prostu potrafią się powstrzymać, a później widzicie, dzieje się tak, jak się dzieje, biorą się za dzieci, no i, i gwałcą ministrantów na terenie kościoła, no i już. Tam jeden był przypadek właśnie wczoraj o tym księdzu y, dealerze narkotyków, nie? To też była mowa, że tak się bawili z innym księdzem i jeden był ze świata świeckiego, jakiś, jakiś facet, że przedawkował na terenie kościoła, no i wezwali y, pogotowie, ale ten ksiądz, ten proboszcz nie chciał w ogóle wpuścić pogotowia, no bo się bał, no bo tak trup na, trup na terenie kościoła, no nie Zasław, starszy pan, który się modlił i nagle się przewrócił, tylko no ćpun, nie? Ćpun, pedofil, no, przedawkował, wywrócił się, no i koniec, nie? No i trup. Pięknie, prawda? Coraz piękniej jest. Także ja to strasznie jestem na to cięty. Mam nadzieję, że się ktoś porządnie za to weźmie i to nie będzie kościelny sąd jakiś, bo to wiadomo, że to jest tylko fikcja, to jest tylko po to, żeby ludziom mydlić oczy, że, że Kościół powołuje swoją komisję, tylko to powinni być członkowie komisji takiej śledczej, świeccy, niezależni od Kościoła, bez żadnych układów, bez żadnych, wiecie, kumoterstw i po prostu ostro to karać, nie przenosić w ogóle do jakichś innych parafii moim zdaniem, tylko wykluczyć takiego pacana z kapłaństwa i do więzienia oczywiście. A tam już takim księdzem się zaopiekują więźniowie na pewno. Jak usłyszą, że zgwałcił trzynastoletniego ministranta, to na pewno się nim zajmą odpowiednio. Przepraszam, że tak ostro mówię, ale mnie po prostu szlag trafia, jak słyszę takie wiadomości. No ksiądz naćpany z drugim naćpanym pedofilem chleją i ćpają na terenie kościoła, później gwałcą. Nie do pomyślenia. Wiecie, oglądałem dużo filmów w swoim życiu, wy zapewne, zapewne też. I ja jeszcze nie oglądałem takiego filmu, żeby, żeby ksiądz pedofil był naćpany w kościele. No chyba żaden reżyser tego nie wymyślił, ale jak widać, życie wymyśliło. Nie chcę się dalej nakręcać. Pozostawiam to wam, waszej ocenie. Poczytam wasze komentarze, co wy na ten temat sądzicie. I co czujecie, jak idziecie do kościoła się spowiadać. Dajcie znać.
Witamy w domku. Pan Piracik odpoczywa sobie. Kocyki te szare do prania poszły. Tak raz w tygodniu piorę te koce. I tutaj sobie tak śpimy. Zobaczcie. Pół kanapy zaj- zajmujemy. Patrzcie, jaka ta sierść się fajna robi. Czekajcie, może wam tu pokażę. Śpij sobie, śpij, piraciku, tak. Nie wiem, czy tu będzie widać. O, taka już mu się tutaj... O, jak mruczy sobie. Tutaj mu się tak y, kręci fajnie ta sierść i ona będzie właśnie taka, tylko że dłuższa jeszcze. Jak, y, jak piracik podrośnie. Podłogi myte były, dlatego mokro.
O, i tak sobie właśnie leżymy i śpimy. On tak fajnie mruczy właśnie, jak zasypia. Tak się nie może ułożyć i, i pomrukuje.
Fajnie.
No. Ciężko się ułożyć, prawda, piraciu? To jest bardzo męczące. Ogonek też taki już, o. Bardziej puszysty się robi. A długi ma ten ogon. Czasami się boję, jak koło, koło niego przechodzę, żeby nie nadepnąć mu na ten ogonek. Dzisiaj było szaleństwo. Biegał, skakał po całym pokoju. Taki zwariowany, wiecie. On taki ostatnio dostał yy, ochrzan od Kingi, bo coś tam broił, coś tam wziął, yy, jakieś jedzenie z kuchni. I on tam siedział, słuchał, Kinga go tam, wiecie, pouczała, piracik, piracik i tak dalej, mu tam mówiła. Jak przestała, to on w momencie po prostu się zerwał, tak o, <laughs> uciekł od niej, zaczął skakać po kanapach. Wiecie, <laughs> to bardzo śmiesznie wyglądało, jak taki y, dzieciak rozwydrzony.
No tak.
<laughs> Tutaj do, przyjął te wszystkie na klatę y, O P R-y, że tak powiem.
Ale
I potem rura. Dobra, mama, mama mnie okrzyczała, ale mam to gdzieś. I uciekł i, i rozrabiał dalej.
no to gdzieś.
Także nie wiem, jak, jak wam to dokładnie opisać, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Także taki jest łobuz.
Teraz mają, teraz mają siestę.
Siesta, a Joszka na dworzu sobie tam odpoczywa, nie?
Tak, tak, tak.
Bo ona lubi tak sobie tam poleżeć. No, także
Lubi sobie poleżeć. Wieczorem też. Ona może chce odpocząć od tych zabaw.
tak, zobaczcie. Ta głowa też takiego kształtu właściwego nabiera pomalutku.
No, wydłuży mu się jeszcze.
Jeszcze mu się wydłuży pewnie. On ma dużą tą, znaczy tak wąska głowa jest, wąska, ale tak jak patrzyłam na wielkość ogólnie głowy, <laughs> siedział z Kingą kiedyś, to mówię, ej, on ma głowę taką jak ty, tylko że po prostu masz bardzo szczupłą tą, tą, ten pyszczek taki o, chudy. I, i się śmiałam, że już, że za chwilę będzie miał większą głowę niż człowiek. Tylko że po prostu bardzo taką wąską. No ale taki piesek. Taka rasa. Kuki sobie tutaj odpoczywa na, na pufce. On lubi na pufce spać, lubi spać na fotelu. Najrzadziej śpi chyba, gdzie najrzadziej śpi? Na, na tym, na tych kanapach tutaj naszych najrzadziej śpi. Najczęściej właśnie fotel lub pufka, czasami legowisko też. Ale to częściej w nocy. A w nocy jeszcze w ogóle bardzo często też chodzi do Kai i u niej tam w nogach się kładzie.
Tak.
On ma tam w, w jej łóżku w nogach swój kocyk i tam sobie też śpi.
I
Mhm.
ukula się.
Czekam cały czas, żeby mu zamówić maszynkę do strzyżenia.
O, witam Was. Maszynkę do strzyżenia, dlatego że właśnie już wymaga Kuki um, strzyżenia. Zresztą już Wam wcześniej to mówiłam. Um, Kinga go wcześniej obcinała nożyczkami normalnie, ale mówię, dobra, na razie się wstrzymaj, nie będziemy go obcinać, dopiero zamówimy maszynkę i będziemy mm, próbować tą maszynką go strzyc. Zobaczymy, jak to jej wyjdzie. Myślę, że ogarnie. Może na początku ten pierwszy raz nie będzie super, ale kto wie, no zobaczymy. Zamówimy, będziemy, będziemy testować na kukulku maszynkę. Maszynka się też przyda, bo tutaj mm, tym y, drugim pieskom też y, trzeba od czasu do czasu, patrzcie, tutaj też przycinać pod, pod, y, pod spodem te łapki. Y, to tam Kinga się na tym zna, nie, nie wiem czemu się to robi, ale musiałabym jej dopytać dokładnie, bo, bo ona wie najlepiej. Patrzcie, ja tu mam swoje kapcie, <laughs> bo ostatnio jedne kapcie zostały zjedzone przez pirata i jak on szaleje tutaj po pokoju, to bierze wszystko, co mu się nawinie. I kupiłam sobie ostatnio kapcie za jedenaście złotych, w ogóle były na promocji kapciuszki. Takie o, zwykłe, najzwyklejsze, już są podeptane przez pirata. W każdym razie chowam przed nim, bo bym miała zjedzone kolejne kapcie i wiecie, problem. Także buty chowamy, wszystko chowamy, co jest najcenniejsze przed piratem.
<laughs> No niestety.
Czasami Kaja go gania po pokoju, bo na przykład jej jakąś tam zabawkę, maskotkę zabierze i ucieka z tą zabawką, wiecie, jak taki no, rozwydrzony chłopaczek.
Mojemu też posmakowały.
Idzie do, idzie do pokoju do Kai, zabierze jej maskotkę i ucieka. I Kaja go gania po, po salonie, a on już tak fajnie potrafi jej um, uciekać, umykać, żeby jej nie, żeby go nie, nie złapała. No ale wiadomo, że, że w końcu i tak go dorwie i mu tą maskotkę zabierze. Ale trzeba uważać, bo faktycznie um, no jest taki złodziejaszek, że wszystko kradnie, co się nawinie.
No, taki wie.
Dzisiaj, słuchajcie, miałam stres, bo ty, nie, chyba ciebie nie było, wydaje mi się. I on wszedł do pokoju do Kingi, a tam na jej stoliku leżała figurka, którą Kinga teraz y, robi, sama, wiecie, wykonuje. Y, którą, tam takiego pieska wam kiedyś pokazywałam, że on jest w trakcie dopiero robienia. Ym, tam są druciki, tam, tam ta masa jest nałożona i absolutnie nie można tego dotykać, bo to wiadomo, że dopiero jest w trakcie produkcji, a on to dzisiaj wziął, słuchajcie, no masakra. Myślałam, że <laughs> myślałam, że, mm, że pogryzie w międzyczasie, jak tam uciekał z tą zabawką, ale udało się mu w całości ją zabrać, także były chwile stresujące, no naprawdę.
O cholera. Piracik by pomógł piracikowi.
No a jak śpi, to jest najgrzeczniejszy, <laughs> słuchajcie, bo tak to, to jest, to jest teraz taki okres naprawdę bardzo, bardzo intensywny, szalony i no taki wariat mały.
Bardzo jest grzeczny, jak śpi.
Teraz mu się włączył, nie?
A, wyrośnie z tego.
No.
On później to będzie, wiesz, jak Joszka.
Wyrośnie, pewnie, że tak. No.
Położy się z boku i
Musi dojrzeć po prostu. Na razie to jest tak, jak jest. Także musimy jakoś sobie to...
wytrzymamy, damy radę.
Tak, musimy sobie z tym jakoś poradzić. Pełno włosów, chociaż tak na co dzień tych włosów nie widać. Ale jak y, odkurzacz odkurza, albo ja, wiecie, zaczynam y, mopować, no to, to wtedy widać, że się zbierają te włosy i, y, i faktycznie jednak on ma krótszą sierść teraz póki co niż Josza, bo Joszy sierść to wszędzie fruwała, a jego tak jakoś y, nie fruwa może, ale jednak bardzo wypada, no, wypada mu.
Nie, nie wiem. Ale jest.
Także zmienia szatę graficzną.
I piaseczku trochę więcej.
<laughs> Piasku, tak, no bo pod tymi stopami też przynoszą.
Sprząta non stop.
Ale teraz w ogóle są dni takie deszczowe. I przez to, wiecie, jak one wychodzą na dwór, to potem przynoszą tego piachu pełno do domu i, i nie nadążamy ze sprzątaniem, no ale cóż, tak chcieliśmy, to tak mamy, <laughs> nie narzekamy.
Okej.
No, jakoś to ogarniemy. No, tak jak Wam wcześniej mówiłam, odkurzacz ten elf stary nasz padł zupełnie.
Padł, padł.
Wychodzi na to, że koszt naprawy się w ogóle nie opłaca i bo po prostu najzwyczajniej w świecie przewyższa wartość naprawy, znaczy naprawa przewyższa wartość odkurzacza, jakbyśmy chcieli nowy kupić, bo tam załóżmy do trzystu złotych to jakiś już odkurzacz się kupi, bo to nie musi być nie wiadomo co, nie wiadomo mm, jaki, jaki sprzęt za, za dwa, za trzy tysiące, aż takiego nie potrzebujemy.
Tak. Za trzy tysiące.
Tylko chcemy się wspomóc czymś jeszcze, dlatego że no Kasandra Kasandrą, super odkurza, fajnie, ale mm, czasami trzeba tak, a to kanapę odkurzyć, a to gdzieś tam na półce, gdzie kuki sobie leży, a to gdzieś tam na suficie w rogu odkurzyć, wiecie o co chodzi, że nie zawsze ta Kasandra do wszystkiego się nada, więc ym, potrzebujemy odkurzacz mimo wszystko jeszcze taki, albo taki zwykły po prostu, najzwyklejszy typu właśnie elf, albo zastanawiam się nad odkurzaczem takim pionowym, ale też budżetowym, nie takim za, za tysiąc nawet, czy za y, tym bardziej za dwa, tylko budżetowy.
No właśnie.
Widziałam, y, są odkurzacze Xiaomi y, do trzystu złotych, wiem, że są promocje. Nie wiem, jak y, sprawują się odkurzacze takie pionowe Amica, bo też do trzystu złotych można y, kupić. Po prostu musimy poczytać, pooglądać recenzje na temat tych różnych odkurzaczy i, i na spokojnie coś tam może się wybierze.
Tak. Posiłkować się tak trzeba.
A jak nie, no to taki no faktycznie typowy, zwykły, domowy odkurzacz z rurą z, na prąd.
Tak.
Zobaczymy, tak żeby nam odpowiadał. Fajnie by było taki pianowy dorwać, też właśnie budżetowy, z tego względu, że taki odkurzacz można też wykorzystać do na przykład odkurzenia, yy, tak jak powiedziałam, mebli tapicerowanych albo nawet samochodu, więc taka, miał, miałby taki odkurzacz też wiele funkcji jednocześnie, że, że robiłby robotę w kilku miejscach tak naprawdę.
Dokładnie.
No ale to będziemy sobie, wiecie, na spokojnie patrzeć i, i żeby jak najtaniej było, bo to jednak są zawsze jakieś tam koszta, tym bardziej, że teraz też w, w październiku wybieram się z Kajusią na badanie krwi, bo musimy porobić badania przed wyjazdem do Bydgoszczy, a pani doktor zleciła nam badania takie no bardziej mm, dokładne, dokładniejsze te badania i nie na wszystkie badania dostałam ym, powielone skierowanie od, od naszej pani doktor tutaj rodzinnej, bo gdybyśmy chcieli zrobić badania y, Kajusi y, ze skierowaniem, które otrzymałyśmy u pani doktor w Bydgoszczy, to musielibyśmy jechać do Bydgoszczy i tam na miejscu robić te wszystkie badania za darmo, bez problemu. Nam się to w ogóle nie uśmiecha, z tego względu, że hmm, do Bydgoszczy mamy kawałek drogi. Wiadomo, że ona musiałaby być na czczo, bo innej możliwości nie ma.
No.
Trzeba by było bardzo wcześnie wstać i jechać tam. Ona jeszcze głodna do tego. Po tym badaniu krwi obawiam się, że, że byłoby nie za ciekawie, dlatego że Kaja po badaniu krwi bardzo często ma tak, że jest osłabiona na tyle, że prawie mdleje. Więc tak powiem Wam szczerze, że zrezygnowałam z tego typu wyjazdu na same badania krwi do Bydgoszczy i po prostu pójdziemy tutaj prywatnie. Tym bardziej, że właściwie to nam wejdzie jedno w drugie, bo dojazd do Bydgoszczy to koszta związane z paliwem, a tutaj te badania zrobimy no po prostu prywatnie. Niektóre, niektóre ze skierowania od pani doktor rodzinnej, a te pozostałe to po prostu prywatnie wykonamy, więc można powiedzieć, że wejdzie jedno w drugie. Koszty paliwa, a tutaj yy, zamiast kosztów paliwa to wydamy na...
No, tak. No ale, ale nie będzie mdlała nam w samochodzie.
No właśnie, a tak to wiecie, normalnie pójdziemy na rano na badanie, będziemy przygotowani, weźmiemy jej coś do jedzenia, w razie czego jest obok też yy, no, piekarnia, gdzie można wejść tam, usiąść, yy, zjeść coś, także yy, myślę, że to będzie dla nas akurat tutaj lepsza opcja i, i z tego będziemy korzystać. Więc do Bydgoszczy dopiero będziemy jechać w listopadzie, na początku listopada. Taki ma, takie mamy plany na, na najbliższe, no można powiedzieć, tygodnie.
No tygodnie, no tak.
No tygodnie. Dobrze, kochani, my wracamy do swoich spraw. Trochę mamy dzisiaj zajęć, może nie, tak, nie jest jakoś tam strasznie dużo, ale, ale trochę jest.
Ale jest co robić.
Tak, jest co robić. Nie, nie, na nudę absolutnie nie, nie narzekamy. Także dziękujemy bardzo i odezwiemy się pewnie później jeszcze na chwilkę. Jak ja się nie odezwę, to może Tomek gdzieś tam, bo, bo troszkę się będziemy też mijać dzisiaj. Tomek mm, musi oddzielnie mm, pozałatwić sprawę, ja oddzielnie i tak, i tak ten dzień dzisiaj będzie wyglądał.
Tak, muszę sam.
Także w razie gdybym ja już się do Was nie odezwała, to serdecznie Was pozdrawiam, ściskam i do zobaczenia, widzimy się jutro. A Tomek coś tam jeszcze dla Was później nagra.
Tak, jeszcze się zobaczymy.
Tak.
No i witam ponownie. I znowu w drodze, znowu w drodze byliśmy pozałatwiać różne sprawy. Danusia tam ma w domu pracę, później znowu do pracy i znowu będę... Teraz chyba już będę jeździł ostatni raz, kochani. Byłem też pozałatwiać, byłem jeszcze w aptece. Idę do domu, może coś zjem, a później sprawy służbowe i chyba na dzisiaj koniec jazdy. Jest godzina, która jest godzina? Nie widzę. O, druga dochodzi. Kochani, uważajcie na drogach. Chciałem wam powiedzieć, żebyście byli bardzo bezpieczni. Tutaj przypominam oczywiście, nie pouczam, tylko przypominam innym kierowcom. Kończy się powolutku październik, mamy za sobą pierwszą połowę października. Przyjdzie listopad, moment, bo czas leci szybko, pstryk i już. Dzień będzie coraz krótszy, będą opady deszczu, będzie zmrok, będą refleksy świetlne od mokrej, mokrej ulicy, będą nas oślepiać. Szczególna uwaga na przejściach dla pieszych, kochani. O tym pamiętajcie, bo wtedy moment i tragedia gotowa. Możemy kogoś potrącić na przejściu dla pieszych. Piesi również muszą uważać, nie liczyć na to, że a nuż się uda, przejdziemy, przelecimy, kierowcy się spieszą, wiecie, każdy się spieszy, przyjdzie Dzień y, Wszystkich Świętych, Święto Zmarłych. Będzie wzmożony ruch, dużo patroli, czasami będą, y, będzie zmieniona organizacja ruchu przy niektórych cmentarzach. To już teraz Wam przypominam, y, bo już teraz coraz szybciej się ciemno robi. Uważajcie na przejściach dla pieszych. Dziś rano jak jechałem, było pochmurno i trzeba było się dobrze rozglądać. Dobrze, że patrzę, mam taki nawyk, że nie tylko w lusterka, ale na ten boczny słupek. Pamiętajcie, za tym bocznym słupkiem może się zatrzymać, może się schować nie tylko pieszy, ale może się schować cały samochód. Ja tego raz doświadczyłem podczas kursu oczywiście i instruktor za mnie zahamował. Pamiętam to zdarzenie i zrobiło to na mnie tak duże wrażenie, że bardzo przywiązuję wagę do tego. Żeby was rutyna nie zgubiła, wiem, że tutaj są kierowcy, którzy dużo więcej lat jeżdżą niż ja, więc tak w woli przypomnienia uważajcie i patrzcie za ten słupek. Ja na przykład się wychylam i patrzę, czy nikt nie idzie lub nie jedzie samochód, <clears throat> bo naprawdę to jest martwy punkt tak zwany. W lusterkach tak samo przypominam, żeby, żeby mieć dobrze ustawione lusterka i patrzeć w te lusterka non-stop, bo widzę, co się dzieje na drodze i, i czasami dzieje się bardzo, bardzo, bardzo źle. Czasami jest po prostu, przejeżdżają koło pieszego na żyletki. Tak, tyle.
Ile razy miałem taką sytuację, że ja się zatrzymałem, a ktoś mnie nie tylko, że wyprzedził, ale mnie wyminął po prostu na przejściu dla pieszych, a z prawej strony już pieszy był na ulicy. Gdyby tam była policja, to ten ktoś by się pożegnał chyba z prawem jazdy od razu. Także patrzeć, ustawiać sobie dobrze lusterka, patrzeć na martwy punkt, hmm, zwłaszcza przy zmianie pasa ruchu, ale mnie najbardziej chodzi o, o pieszych. Żebyście na to zwracali uwagę, bo naprawdę, kochani, uwierzcie mi, mówię tutaj też do tych, którzy nie mają prawa jazdy i nie mają pojęcia o tym. Yy, bardzo często bywa tak, że właśnie kierowca nie zauważa yy, pieszego, który już wchodzi. Każdy się spieszy, tak jak mówię. Jest ciemno, jest zmrok. Wracaliśmy wtedy yy, yy, no z psem, co pojechaliśmy po psa, pamiętacie. Zrobiłem wtedy osiemset kilometrów. To była moja pierwsza taka zaprawa jako młodego kierowcy. Pojechaliśmy tutaj z Lipna aż za Kraków, za Wieliczkę jeszcze dokładnie. Też wracaliśmy po zmroku i widziałem takie właśnie sytuacje. Ktoś po prostu nie zauważył pieszego, ostre hamowanie, a z tyłu pojazd. Jak się komuś zdarzy, niech patrzy w lusterko wsteczne, czy może zrobić takie ostre hamowanie, bo to też jest bardzo ważne. Hamujecie, patrzcie w lusterka. I trzymajcie się zdrowo, kochani. Trzymajcie się zdrowo, żebyście nie musieli. Ja dzisiaj byłem na zabiegach, bo jestem zadowolony, ponieważ już mnie tak nie świdruje jak na samym początku, jak mówiłem. Faktycznie ci rehabilitanci mają fajną wiedzę, podoba mi się. Ja w ogóle lubię rozmawiać z kimś, kto ma pasję jakąś i robi coś z pasji. Bardzo mi się to podoba, bo tacy ludzie są bardzo ciekawi i mają sporo wiedzy. I wszystko się sprawdziło. Piąty zabieg, czuję ulgę, jest fajnie. Wiadomo, że nie wyzdrowieję w cudowny sposób, ale to mi pomoże bardziej się skupić nawet za kierownicą, bo już ten ból jest mniejszy, już mnie tam nie świdruje i w kolanach, i w stopach. Tak mocno jak mnie, jak mnie świdrowało i wierciło, jak ja to mówię, mały tam siedzi taki górnik i, i kopie w tych stawach moich. No to teraz jest spokój, tak, taki ból, że wiecie, ja nawet, nawet się nie odzywam, że mnie boli, bo to nie ma sensu najmniejszego. Także was proszę jeszcze raz, drodzy kierowcy, którzy mnie oglądacie, uważajcie, bo będzie coraz krótszy dzień. Od asfaltu mokrego, czasami ten asfalt jest po prostu lustrem, tak potrafi oślepić mokry od deszczu asfalt. Zwracajcie uwagę na przejściach, a najlepiej po prostu zwolnić na przejściach. Dojeżdżacie do przejścia, po prostu sobie troszkę zwolnić, ja tak zawsze robię. Zwalniam, patrzę, nikt nie idzie i dopiero wtedy rozpędzam samochód do, do tej prędkości, która obowiązuje, żeby właśnie, żeby bezpiecznie przejechać przez to przejście, nikomu krzywdy nie zrobić, nie mieć nikogo na sumieniu i, i nie mieć po prostu kłopotów. Dziękujemy Wam, kochani, za uwagę. Na dzisiaj chyba koniec, bo nie wiem, czy coś zdążę jeszcze nagrać. Raczej chyba nie, bo wpadnę do domu tylko po to, żeby Żeby coś zjeść, chwilę odpocząć i trzeba do pracy iść. Dobrego, bezpiecznego weekendu, trzeźwego weekendu Wam życzę, bo, bo ten problem dotyka wielu ludzi. Jest to bardzo poważny problem alkoholowy. Słyszycie, co się dzieje. Dzisiaj też poruszałem rano bardzo trudny temat. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze spostrzeżenia, na, na Wasze zdania na ten temat, który poruszałem z samego rana. Do zobaczenia, do jutra. Cześć.